Siemanko, cześć, witajcie. Słuchajcie, miałem być na innym polu, ale wylądowałem na takim polu, gdzie badyle jeszcze stoją po rzepaku. Także pokręcę się po takich plackach, gdzie tutaj nie jest za wysoko albo coś. Zobaczymy, czy stąd coś wyjdzie. No ja tutaj mam pierwszy dołeczek, słuchajcie, wykopany. Tutaj mamy fancika. Tutaj coś jest. Już patrzymy, co to. Zobaczcie na to. Kurde, jaki szczał. Coś pięknego. Ale fant. Normalnie fancior nie z tej ziemi. Chła. Aż mi się ciepło zrobiło. Słuchajcie, no super. Wyczyścimy. Zdjęcie dodam oczywiście. Na razie to pakuję i do następnego dołeczka. Tu już niedaleko. Kolejny dołeczek. Zobaczmy, cóż to, cóż to mogło być. Nie wiem, jakiś dekielek z dziurkami. Nic specjalnego. Pakujemy i lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze wyjdzie stąd. Sygnał tutaj na siedemdziesiąt osiem. Zobaczmy. Coś mam w ręce. Słuchajcie, jakiś kawałek ozdóbki z czegoś ułamane. Tak by to wyglądało. Innego pomysłu na to nie mam. Pakujemy, szkoda czasu. Ciemno się robi, ja znowu po pracy. Tylko na chwileczkę wyskoczyłem. I co? Zobaczymy, co wyjdzie. Tymczasem sygnał na osiemdziesiąt. Zobaczmy, co na osiemdziesiąt.
Co? Było i się zmyło? Kurde, myślałem, że moneta, a to tylko jakaś blaszka. Jakaś kolejna z dziurkami chyba. Tak bynajmniej wygląda. No. Nie wiem, czy jakieś okucie może z czegoś było, nie wiem. Jakiś numer jest nawet tutaj. dwa dziewięć siedem. No nie wiem. Jakaś taka blaszka. Idziemy dalej. No tutaj sygnał dziewięćdziesiąt jeden. Wysoki. Patrzmy. No, ciężko się ma w tych badylach, kurde. Żadna przyjemność. Żadna przyjemność, powiem wam. I mamy monetę, słuchajcie. Jest moneta. Pierwsza moneta. Czyli jest coś. Zajechana, wiadomo. Nie no, moneta będzie. Stan jest agonia, powiedzmy. Sygnał na siedemdziesiąt osiem. Może coś fajnego będzie. Zobaczmy. Jest coś tutaj. Mamy plombunię, słuchajcie. Jest dzisiaj pierwsza plomba. No jest plomba. No nic. Pakujemy. Tu przy kolejnym dołeczku mamy jakąś krągłość, jakiś placek tutaj jest, nie wiem co to może być. Weźmiemy to razem. Kurde, coś z ołowiu. Dosyć ciężkie. Tutaj jakby jakiś metal stąd wychodził.
Tutaj dwa otwory. Nie wiem, czy to jakiś odważnik był, albo coś. Jeśli wiecie, piszcie w komentarzu. I tyle. Co tam? Pakujemy fanciora i lecimy dalej. No i kolejny dołeczek tutaj. Taki na sześćdziesiąt sześć. Trzeba fajeczkę odpalić. Niestety palący. I tutaj wyskoczyło nam coś. I to będzie guziczek. Mamy guzik. Gładziutki, nic na nim nie ma. Tak to wygląda. Idziemy dalej. dziewięćdziesiąt trzy tutaj sygnał. Patrzmy, patrzmy. Na wierzchu. Ale, ale moneta będzie chyba. Uhu. Jest kolejna. A dzień dobry. Słuchajcie, co my tutaj mamy? I stan jest nawet taki w miarę z tego, co już widzę. I już mi się buźka cieszy. O to chodzi właśnie. O to chodzi. Cztery feningi, duża moneta. Fajnie. Tak to wygląda. Zobaczcie sobie tutaj zdjęcie. Super. No. Kurde. Aż normalnie szkoda, że trzeba do domu za chwilę jechać. No i szkoda, że tutaj takie badyle stoją na tym polu, nie? Badyli by nie było. Byłoby lepiej. Będę chciał przypilnować te pole. Jutro podjadę, może rolnik coś z tym zrobi. I będzie się lepiej chodziło, bo to pole ma potencjał. Tu kiedyś chyba w sumie trzy cztery sreberka wyciągnąć z tego pola. No i dalej wychodzi, no także, także nie ma źle. No. Tam w tych krzakach znalazłem taką jeszcze łuskę dużą z tego, z czołgu Shermana. Jak znajdę zdjęcie, to wam dorzucę. No, dobra, lecim. Sygnał na dziewięćdziesiąt. Zobaczmy, co na dziewięćdziesiąt tutaj będzie. Słuchajcie, jest kolejny fant. Tutaj, tak jak widzicie, co to będzie? Będzie kolejny moniak z tego wynika. No ale też zajazd, kurde, szkoda tych monet, naprawdę. Zobaczcie, ile tej chemii tutaj się na te pola wlewa. A my to później wszystko jemy. Takie czasy.
Idziemy. Fajny sygnał. osiemdziesiąt osiem. Zobaczmy. Głęboko nie powinno być. Jest coś tu. O. Aluminium. Pozostałości po tubce. Krem na ból, wiecie czego, nie? Dołeczek taki na osiemdziesiąt trzy. Ja tutaj coś już widziałem, słuchajcie. Sobie pozwoliłem kopnąć. Cóż my tutaj mamy? No, wygląda to dziwnie. Wygląda to dziwnie, powiem wam. Bo ani mi to na guzik nie wygląda. Ani chyba na monetę. No bardziej na monetę mi to wygląda niż na guzik. Tu jakieś srebrne. Choć Holender wie, co to było. Nie, słuchajcie, to był guzik. Nie była moneta, to był guzik. Coś tam z tyłu napisane jest. Może jak wyczyszczę, to coś więcej będę wiedział. Kolejny fancik ląduje. Też mi się zgubił. Nie, mam, dobra. Taka sytuacja, zobaczcie. Tutaj jeden sygnał. Tutaj drugi sygnał. Kopniemy najpierw ten, zobaczymy, co tutaj jest. Rzucę to na lewo. Dobra. To mamy na wierzchu. To był śmieć. Kopiemy następny. Ten ma osiemdziesiąt osiem. Co będzie koło śmiecia? A koło śmiecia mamy... Mamy co? Co to kurde było? Jakiś... A ten. Jakiś zawór chyba z, nie wiem, z wody, czy może... Tu widzę gwint jest. Tutaj jest gwint. To może z jakiegoś kranu albo coś tam. No. Tak to mogło być. Dobra. Pakujemy. Cóż my tutaj mamy, słuchajcie. Tutaj taki sygnał. Tak się odbiło tutaj. Tak to było.
Jakby jakieś takie zamknięcie z czegoś stare. Zobaczcie. No i ja to jestem kaleka normalnie. To by takie zamknięcie z czegoś. To wygląda. Kolejny fant jest. Idziemy. Sygnał dziewięćdziesiąt trzy. Zobaczmy. Cóż to tutaj jest coś. Tutaj mamy. Co mamy? Coś, coś widzę. Jakieś tylko kółeczko. Takie o. Pakujemy. Kolejny sygnał tutaj, słuchajcie. sześćdziesiąt dwa. Zobaczcie, sześćdziesiąt dwa sygnał. A widzę tu jakiś placek. O. Co to? Guzik. Słuchajcie, taki duży guzik na sześćdziesiąt dwa. Sygnał czyściutki. Szkoda, że gładki. Szkoda, że na nim nic nie ma. No ale guzik to guzik, tak? No. Tutaj sygnał sześćdziesiąt cztery. Zobaczmy. Mamy coś. Kolejny guzik. Też oczywiście gładki. No ale jest guziczek. Pakujemy, idziemy. Sygnał tutaj na siedemdziesiąt dziewięć był. Słuchajcie, moneta wyskoczyła. Tutaj sobie leży. Weźmiemy monetę. I co tam? Zobaczmy, cóż to będzie. Będzie jakiś fenik. Na pewno fenik jakiś. No i to będzie ze swastyką. Tak coś mi tutaj pachnie na swastykę. I chyba tak będzie. W zielonej patynce. W domu przeczyszczę. Zdjęcie dodam. No i słuchajcie, starczy na dzisiaj. Tu mi pokazuje, że już cewka na wykończeniu.
No, teraz będziecie widzieć, widzicie teraz cewka prawie rozładowana. Ciemno się robi, trzeba spadać na chałupę. Pole ma potencjał, długo nie byłem, może z półtora godzinki byłem, coś wyskoczyło, widzieliście, na pewno, na pewno żeście widzieli, jeśli żeście dotrwali do końca. No badyle stoją, ciężko się chodzi, prawda? Ale jeszcze na te pole wrócę tutaj. Jeszcze coś tutaj wyjdzie. Muszę tylko przyczaić, kiedy tutaj rolnik wpadnie z ciągnikiem i te pole lekko przerobi. Będzie gitara. No co, się z wami żegnam. Dzięki, żeście oglądali. Na razie, do następnego.